Stało się. Za Tobą decyzja, że otwierasz własny biznes. Zabierasz się więc do roboty. Strategia marketingowa, strona www, no i oczywiście firmowe konta na Instagramie, Facebooku czy TikToku. Masz pełne ręce roboty. Czy warto poświęcać dodatkowy czas, żeby prowadzić profil na Pintereście? Krótka odpowiedź brzmi tak. A dlaczego? Oto 9 powodów. Po pierwsze, docierasz do masy nowych odbiorców. W 2022 roku Pinteresta odwiedziło miesięcznie ponad 455 milionów aktywnych użytkowników. W Polsce korzysta z platformy 4 miliony osób. To 4 miliony Twoich potencjalnych klientów. Po drugie, Twoje treści żyją długo. Czy wiesz, że na Facebooku Twoje posty żyją 6 godzin, na Instagramie 48, na YouTubie 20 dni, a na Pinterestie od 4 do 6 miesięcy? Masz jeszcze wątpliwości? Po trzecie, zyskujesz uwagę kobiet. Prowadzisz biznes skierowany do kobiet? Wśród użytkowników Pinteresta 60% stanowią kobiety. Jeżeli prowadzisz biznes skierowany do kobiet, zdecydowanie powinnaś użyć tej platformy w swojej strategii marketingowej. Jeśli zaś Twoją grupą docelową są mężczyźni, nie zniechęcaj się. Badania pokazują, że z każdym rokiem coraz więcej panów odwiedza platformę. Po czwarte, napędzasz sprzedaż. W pierwszej połowie 2022 roku liczba osób robiących zakupy na Pinterestie wzrosła o 50%. Przyjęło się, że Pinterest to platforma służąca do wyszukiwania pomysłów i inspiracji. Coraz częściej jednak odwiedziny użytkowników na tej platformie kończą się zakupami. Masz sklep online? Jeśli tak, wykorzystaj Pinteresta, żeby zwiększyć swoją sprzedaż. Po piąte, poprawiasz konwersję. Poszukiwanie pomysłów, produktów i usług, takie cele ma 2 na 3 użytkowników Pinteresta. Około 66% użytkowników zapisuje piny innych użytkowników. Dlatego warto zadbać o zapisywanie pinów spójnych z Twoją marką, po to, by zwiększyć współczynnik konwersji. Po szóste, inspirujesz odbiorców. Pomysły zaczerpnięte z Pinteresta wdrożyło w życie 98% użytkowników. Szukasz sposobu na reklamę swoich kursów czy produktów? Zacznij tworzyć krótkie, darmowe projekty, by przyciągnąć uwagę swoich odbiorców. Po siódme, Podbijasz ruch na stronie. Istnieje 3 razy większe prawdopodobieństwo, że użytkownicy odwiedzą stronę Twojej marki dzięki Pinterestowi niż dzięki jakiejkolwiek innej platformie. Jeśli Twoim celem jest zwiększenie ruchu na stronie internetowej, to Pinterest jest pewnym wyborem. Pomoże Ci osiągnąć cel. Po ósme, inwestujesz w skuteczne reklamy. Konwersja z reklam na Pinterestie jest 2 do 3 razy tańsza niż tworzenie reklam na innych mediach społecznościowych. To idealny argument, by dodać Pinteresta do Twojej strategii reklamowej. Co więcej, Pinterest wygenerował prawie 1,4 miliarda dolarów w reklamach w 2022 roku. Tym samym udowodnił swoją rentowność płynącą z reklam, więc można śmiało powiedzieć, że popularność promowanych pinów w najbliższym czasie nie zmaleje. Po dziewiąte, nie karmisz trolli. Pinterest to pozytywna przestrzeń. Tak twierdzi aż 91% użytkowników. Na Pinterestie trudno o zjadliwe komentarze, dyskusje czy nieuczciwą konkurencję. Dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że przekonałam Cię do działania i wykorzystania potencjału Pinteresta. Więcej na ten temat znajdziesz na moich social mediach i na stronie pinandrise.com. Zapraszam Cię również do oglądania kolejnych odcinków i dzielenia się swoimi przemyśleniami w komentarzu. Do usłyszenia, Pin and Rise!